Siemanko ludziska, ze strony Kiku elo, dzisiaj zostaniemy nie ofiarami Sonika Exe, ale samicie Soniciem Exe, tak, zobaczcie, jak to jest być złym, tak, zostawcie suba, subskrypcję, łapeczkę w górę, dzisiaj zagramy Sonic Exe Simulator Laser, tak, dzisiaj zaczynamy trochę coś nowego, ale może coś nowego, zaczniemy znowu serię z Exe, nie wiem, ale dzisiaj trochę zaczynamy trochę ze Sonika Exe. Po prostu, no, jak powiedzieć, po prostu mi się gra spodobała. Fajna jest. Okej. Pierwsze ofiary. Wiem, że tutaj możemy chodzić Soniciem, co nie? I tutaj jest... Poczekajcie, za cicho, proszę. Tutaj jest ta. Tutaj jak wyjdziemy, jak tu przyjdziecie, to będziemy ta użyć. Ale my użyjemy... Dobra, użyjemy sobie... Dobra, może sobie pozwiedzajmy sobie tak, jak... Może sobie tak popikajmy tak. Zobaczcie sami. Już od razu, jak jesteśmy tym Soniciem Exe, krew tu jest wszędzie. No krew, ja pierdzielę, to jest krew. Krew, znaczy to jest ketchup, ale na to będę mówił krew. To sami mamy X, mamy skrócenie życia. Tak. Tu ja pierdzielę. Ale gdybyś, ale zawsze mi się zastanawiało, czy można być takim Soniciem. Exe, tak. Ok, i jest Tails, to jest ta scena. Jak ktoś rozumie angielski, wie, o co chodzi, okej. Możemy, albo użyjmy se, okej, no kto wie, to rozumie angielski, okej, użyjmy naszego turbonapędu. Dobra, turbonapęd zużyty i lecimy po Tailsa, dobra. Niestety Tails, ale jestem teraz gdzieś ofiarą jesteś moją, tak. No właśnie, jest teraz jesteś moją ofiarą niestety, ale musi zginąć w tragiczny sposób, niestety. Przepraszam cię, ale musisz. Okej, biegniemy tak sobie, by powiedzieć. Ten śmiech popularny. Ktoś kiedy... No to zacznę. Ja pierdzielę. O, jaki on ma głos, kuźwa. Co? Jaki to był, o, jaki on ma głos. A to wiecie, a kto rozumie angielski, wiecie. Okej, mamy Knucklesa. Tak, dobra. I teraz mamy Knucklesa. Okej, użyjemy sobie, chyba użyjemy sobie, by powiedzieć, tego. Kuźwa, nie wiem na to gdzieś.
Jakiegoś tam wybijacza, tak? Dobra, jesteśmy teraz w tej części. W drugim, co nie? I jesteśmy w tej części, która był tutaj Knuckles, tak. Zobaczcie sami, biegamy, biegamy. Biegamy, idziemy po Knucklesa. I zobaczcie sami, że tutaj będzie coś fajnego. Będziemy mogli bawić się z Knucklesem, tak. Zobaczcie sami, Knuckles, zobaczcie sami, Knuckles nas uderza, co nie? Ale my nie dostaniemy żadnego XP, możemy tak z nimi troszeczkę, możemy z nim tak się pobawić, poskakujemy sobie przez niego. Sami Knuckles chce nas jakby pokonać, ale niestety nie możemy, bo jesteśmy niezniszczalni. Tak. Lata do prawej, do lewej i nas uderza. No i co? Uderz nas. Knuckles, niestety nas nie uderzysz. Bo i ja cię mogę zabić, niestety. Tak, okej. I ja go mogę zabić, a nie on mnie. Niestety. Knucklesiku, przegrasz to. Dawaj, męcz się, męcz się, jak chcesz męcz się, a i tak przegrasz. Dobra, Knuckles chyba już traci chyba sił. Knuckles, nie wiem, czemu się męczysz, ale rozumiem cię. Nie lubisz tego zrobić. Ja cię mogę atakować. A to nie jest tak, że nas atakuje? O Jezu, jeszcze ten głos Sonika X, jak jesteśmy. Jest taki creepy. Jest taki creepy teraz. Jest taki creepy. I kto rozumie angielski, to wie, o co chodzi. I kto grał. Ja angielski tak po prostu tak nie rozumiem, ale kto rozumie, to może sobie to przetłumaczyć. Ostatnia ofiara Eggman. Eggman. I zobacz sami. Kto kojarzy tę piosenkę, to ja wiem. Kto kojarzy tę piosenkę z modu, z pewnej gry jeszcze, wiecie, z której z FNF-a, tak? Okej, może sobie pobierzemy, może też tak sobie pobiegamy, nie będę używać od razu tego, powiedzieć, tego sprężynki, wolę sobie się rozpędzić do setki. O, wolę lepiej rozpędzić, wolę już się lepiej rozpędzić się do setki niż se, by powiedzieć, niż se trochę tak czytać, ale wiem, że ta sprężynka daje szybkość, ale. I tutaj zobaczycie coś ciekawego. I to też mnie bardzo tak mnie dziwi, dlaczego. Zobaczcie sami. Jest Sonic, co nie? I się robi szare tło.
Ciekawe, czy go on zabił. Tak, zabił go. Ten jumpscare. Okej. I co? Eggmana zabili. Zabiliśmy Tailsa, Knucklesa i Eggmana. I tutaj jeszcze twórcy nam tutaj nam dziękują za gierkę. Tak. Dziękuję. Tak. So, creator. Tutaj nam dziękują za gierkę. Dziękuję, dziękuję nam za gierkę. Fajna. Fajna gierka, okej, dziękuję za oglądanie, zostawcie suba i lajka i elo!